Powiem wiersz pod tytułem Jesień w górach. Szumią liście pod nogami, gdy na szczyty się spinamy. A tu w drzewie dziupla mała, tam wiewiórka się schowała. Pozbierała już żołędzie, zapas więc na zimę będzie.
Rozmowa z jesienią napisał Jerzy Picowski. Puk, puk do okna. Kto tam? To pukam ja, jesień złota, swą złotolistną gałązką. Tu dżdżysto, błotnisto, grząsko. Wdzięczna ci jestem, ogromnie, nie odchodź, zostaniesz może? Wrócę za rok o tej porze.
Anna Zdzitowiecka, Gdzie jesteś jesieni? Gdzie ty jesteś jesieni? Tu jestem, w suchych liściach lecących szelestem, w barwnych liściach czerwonych i złotych, co nad ziemią się kładą pokoty. Z dębów strząsam dojrzałe żołędzie, babim latem przystrajam gałęzie, ptakom wskażę bezpieczne dróg szlaki. Jeża do snu utulę pod krzakiem, mgły wieczorem nad wodą rozłożę i przed zimą odejdę za morze.
Dorota Gellner, Grzybobranie. My lubimy grzybobranie. Grzyby mają inne zdanie. My biegniemy z koszykami. Grzyby nie chcą gadać z nami. Pierwszy pędzi, aż się kurzy. Woła: jestem dziś podróży. Żegnam państwa. Do widzenia. Pocztą prześlę pozdrowienia. Ja do babci teraz dzwonię. Halo? Babcia? Jak to? Nie? Znów mnie ktoś połączył źle? Pewnie znowu na centrali dyżuruje tłum krasnali. Piąty grzyb pokręcił głową.
Ja mam przerwę śniadaniową. No, a kiedy jem śniadanie, to mam w nosie grzybobranie.
Ludwik Wiśniewski, Przyszła jesień. Przyszła jesień do ogródka, przywołała Jagusię. Marchew zbierz, rzepkę zbierz, do piwniczki wszystko znieś. Znosi Jagusia do piwniczki jarzynki, znosi i znosi.
Jeden wór, drugi wór. Do wieczora trwał ten zbiór. Coś tu chciał, tyś marchewkę, rzepkę siał? Uciekł zajączek do lasu, rad nie rad, na mchu siadł, zwiędły listek brzozy zjadł.
Przyszła jesień do ogródka, napisał Ludwik Wiszniewski. Przyszła jesień do ogródka, przywołała Jagusię. Marchew zbierz, rzepkę zbierz, do piwniczki wszystko znieś.
Pora wesoła. Kto powiedział, że jesień jest smutna, że ma kolor szarego płótna, że jej prawie nie widać we mgle? Kto to wszystko powiedział? Ja nie. Dla mnie jesień to pora wesoła, roześmiana i gwarna jak szkoła, lśniąca skórką kasztana na trawie, o lot ptaków patrzona ciekawie.
Dorota Geller. Dźwiga jesień plecak złoty, ale wcale nie wie o tym, że przez dziurkę w tym plecaku wylatuje mnóstwo ptaków. Lecą ptaki pod słońce, kapcie mają błyszczące. Lecą, lecą parami, w kapeluszach z piórami. Woła jesień. Co się dzieje? Czemu plecak wciąż maleje? Taki wielki był jak góra. Może jest w plecaku dziura?
Przygotowałam wiersz Ludwika Jerzego Kerna pod tytułem Kłopoty ze śniegiem. W fabryce śniegu, za chmurami, mnóstwo roboty jest przed feriami. Bez przerwy z dołu dzwoni ziemia i zgłasza nowe zamówienie. Tu mówi Tarnów, tu mówi Brzeg. Przyślijcie nam na ferie śnieg. Ferie bez śniegu smutne są przecież. Ile wam przysłać? Ile możecie? Halo?
Grzegorz Dobieski. Śnieżne zmartwienie. Przepływa w chmurze, za siedmiu mórz, za siedmiu gór, za siedmiu rzek. Spada i leży, leży i już ten śnieg, więc chyba lekko się żyje śniegom sennie, beztrosko? Nic podobnego. Śnieg nie ma nawet chwili wytchnienia, bo wciąż go trapią śnieżne zmartwienia. Śnieg jeszcze w niebie biada czy rankiem zdąży zasypać ślady jesieni. Czy
Irena Włodarczykówna, Zapusty na lodzie. To nieprawda, aby bałwan stał jak wmurowany. Spójrzcie tylko, z jakim wdziękiem idzie sobie w tany. Do Holendra na ślizgawce wziął łyżwiarkę młodą, aż się ryby roześmiały głęboko pod wodą.
Kosz na głowie, nos z kartofla, a z kasztanów oczy. Niech śnieg nim nie zachwyca, bo go kto uroczy. Skacze uśmiechnięty, a jak skoczy, to na pewno lód będzie pęknięty.
Marta Grodzieńska, jak zima lutemu jeden dzień odebrała. Do pieczary królowej zimy idą tłumnie zwierzęta i ptaki. Ratuj, pani, bardzo prosimy, już nam luty dał się we znaki. Całą ziemię skuł twardym lodem, wichrem mrozi i może głodem. Pani zimo, bądź zimą dobrą, przed złym lutym zwierzęta obroń. Zima groźnie klasnęła w dłonie. Wracaj, luty, twym rządom koniec! A zły luty za głowę się złapał. Przecież mam jeszcze dzionek na zapas. Pani zimo, proszę, nie wzbraniaj i nie skracaj mi panowania. Czesław Janczarski, jedzie zima. Przepłynęła chmura sina, od północy wiatr zacina, kot wyjść z domu nie ma chęci, coś się tam na dworze święci. Kraczą wrony na parkanie, jedzie zima, groźna pani. I już lecą z nieba śnieżki, zasypują drogi, ścieżki.
Kłopoty ze śniegiem napisał Ludwik Jerzy Kern. W fabryce śniegu, za chmurami, mnóstwo roboty jest przed świętami. Bez przerwy z dołu dzwoni ziemia i zgłasza nowe zamówienia. Tu mówi Kraków, tu mówi Brzeg. Przyślijcie nam na święta śnieg. Święta bez śniegu? Smutne są przecież. Ile wam przysłać? Ile możecie?
Bałwan napisał F. Klimek. Na podwórku bałwan stał, który dużą głowę miał. Oczka czarne, dwa węgielki. Nos marchewki nie za wielki i tak sobie stał. Kiedy to się zimna bał, to się bałwan z niego śmiał, bo gdy wkoło zimno było, jemu właśnie było miło. Będzie sobie tutaj stał, ile tylko będzie chciał.
Maria Konopnicka, Śnieżyca. Zahuczały, zaświstały wichry w srebrny róg. Leci, leci, tuman biały, Aż na chaty próg. Na tej chaty próg lipowy, co ochrania nas, co otula nasze głowy. Złej śnieżycy czas.
Przyszedł czas na podsumowanie wysiłku wszystkich tych, którzy stali tutaj na tym podeście i prezentowali się.
W klasach zerowych pierwsze miejsce przyznałyśmy Małgorzacie Konior, uczennicy z Nowego Wiśnicza, która recytowała wiersz Hanny Ożogowskiej Przyszła wiosna. Drugie miejsce otrzymała Wiktoria Zaj ze Szkoły Podstawowej nr 5 w Bochni, która mówiła wiersz Pączki na drzewach Ludwika Wiszniewskiego. Trzecie miejsce Kinga Mul ze Szkoły Podstawowej w Bochni Dolnej za wiersz Wiosna idzie Ewy Szelburg-Zarembiny. Recytatorów z klas pierwszych jury pierwsze miejsce przyznało Marijce Karteczce Szkoły Podstawowej w Królówce za wiersz Wycieczka Doroty Gellert. Miejsce drugie otrzymała Sylwia Dudziak ze Szkoły Podstawowej w Łokcie Dolnej za wiersz Lato Władysława Bełzy. Trzecie miejsce przypadło Katarzynie Szeszoł, tak, ze Szkoły Podstawowej nr 5 w Bochni za wiersz Jana Brzechwy Przyjście lata. W klasach drugich pierwsze miejsce jury przyznało Julii Jakiele ze Szkoły Podstawowej nr 1 w Bochni za wiersz Doroty Gellner Drzewo Wiatru. Drugie miejsce otrzymała Natalia Widełka ze Szkoły Podstawowej w Starym Wiśniczu za wiersz Jesień w górach Małgorzaty Wojciechowicz.
Przyznaliśmy dwa miejsca trzecie. Otrzymali je Daria Orzechowska ze Szkoły Podstawowej nr 4 za wiersz Anny Zdzitowieckiej Gdzie jesteś jesieni oraz Zuzanna Pięta ze Szkoły Podstawowej nr 5 w Bochni za wiersz Doroty Gellert Złoty plecak. Pierwsze miejsce w klasach trzecich wywalczył w tej rywalizacji na słowo Filip Sosnowiec, uczeń Szkoły Podstawowej nr 7 w Bochni, za wiersz Janusza Minkiewicza Bałwan. Drugie miejsce otrzymała Edyta Piech ze Szkoły Podstawowej w Łapszy Dolnej za wiersz Ludwika Jerzego Kerna Kłopoty ze śniegiem. Trzecie miejsce przyznaliśmy Oliwii do Turk ze Szkoły Podstawowej w Trąbnie za wiersz Kłopoty ze śniegiem Ludwika Jerzego Kerna.
Gratuluję serdecznie Wam wszystkim, którzy mieliście odwagę i wzięliście udział w tym konkursie i tak naprawdę wszyscy jesteście zwycięzcami. Gratuluję serdecznie wychowawcom i opiekunom, bo zdaję sobie sprawę, jak wielkim trudem jest przygotowanie tych dzieciaków do tego, aby mogły prezentować wspaniałe wiersze. Niektóre z nich jeszcze pamiętam z czasów młodości, niektóre już nie. Także jest mi niezmiernie miło, jeszcze raz powiem, że miałem okazję uczestniczyć w tym wydarzeniu i cieszę się, że będzie ono kontynuowane również w następnych latach. Mam nadzieję, że również finaliści dzisiejszego konkursu wezmą udział za rok i być może osiągną jeszcze wyższe miejsca, zdobędą bardziej szlachetne nagrody. Ale podkreślę, wszyscy jesteście dzisiaj zwycięzcami, ponieważ nie każdy ma odwagę stanąć w tak młodym wieku przed potężnym gronem osób.